Około godziny 14:10 do Straży Pożarnej w Jeleniej Górze wpłynęło zgłoszenie o pożarze w budynku przy ulicy Sowińskiego w Jeleniej Górze. Według zgłoszenia pożarem objęty był strop na jednej z wyższych kondygnacji oraz panowało zadymienie. Rzeczywiście strażacy, pierwsi strażacy, którzy przybyli na miejsce pożaru, potwierdzili, że panuje bardzo duże zadymienie w tym budynku i pożarem jest rzeczywiście objęty część stropu, ściany i dachu budynku. Pierwsze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca akcji i ewakuacji 21 osób z tego budynku. Jednocześnie prowadziliśmy działania, które miały na celu dotarcie do źródła ognia i tu niezbędna była rozbiórka części właśnie stropu, części ściany oraz dachu. Na miejscu współpracowaliśmy z pogotowiem energetycznym, pogotowiem gazowym oraz policją. Wszyscy mieszkańcy będą mogli wrócić do tego budynku jak najbardziej. Natomiast prawdopodobna przyczyna tego pożaru nie została ustalona. I na miejscu działało 17 strażaków, którzy przybyli 5 samochodami pożarniczymi do tej akcji. W czasie tej całej akcji w wyniku tego pożaru nie było żadnych osób poszkodowanych.